Dzień dobry, nazywam się Martyna Jarzynowska, chodzę do szkoły podstawowej numer osiemdziesiąt pięć. Czy mogłabym panu zadać kilka pytań?
A rzeczywiście, bardzo miło. Krzysztof Jachimowicz jestem, adiunkt w oddziale Muzeum Gdańska Dwór Artusa. Wielką przyjemnością odpowiem, jeśli będę tylko taką wiedzę posiadał.
Przyjechaliśmy tutaj nagrać kilka scen do naszego filmu. Czy mógłby pan, pan przybliżyć historię tego miejsca? Kim był król Artur?
Więc y, król Artur to jest postać bardzo ciekawa, bo łączy się w niej i prawda historyczna, i fikcja już literacka. Ta prawda jest taka, że był to legat, czyli dowódca, generał rzymskiego Legionu trzeciego i szóstego, który w czasach cesarza Dioklecjana, to jest przełom drugiego trzeciego wieku naszej ery, powstrzymał inwazję Piktów i Sasów, których parę wieków później zwano Wikingami, na najbardziej północną z prowincji rzymskich Brytania Magna, czyli inwazja przez mur Hadriana. To jest teren granicy obecnej Szkocji i Anglii, a później już w średniowieczu tym dojrzałym dodano do tych historycznych faktów całą masę fikcyjnych zdarzeń. Tak powstała postać króla Artura, którą chociażby, żeby bliżej poznać ideę, cóż to był za, za człowiek, w zasadzie co z niego stworzono za mit, to coś pomiędzy Don Kichotem a Parsifalem. W pół drogi mamy postać króla Artura, takiego, nazwijmy to, archetypu rycerza europejskiego, pierwowzoru dżentelmena i człowieka honoru. Tak można w największym skrócie powiedzieć o nim. I to miejsce, dwór Artusa, to nic innego, tylko taki symboliczny dwór króla Artura, gdzie rycerze spotykali się ucztować przy okrągłym stole. To było pierwotne przeznaczenie tego dworu Artusa. Później już pojawiły się tutaj bractwa dworu, ale ten pierwszy dwór, który stał w tym miejscu do tysiąc czterysta osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy w tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym zbudowano ten nowy dwór, w którym jesteśmy, to ten pierwszy był z około tysiąc trzysta czterdziestego ósmego mniej więcej roku, to był właśnie ten symboliczny dwór króla Artura. Także w największym skrócie o królu Arturze tyle mogę powiedzieć.
Czy lubi pan pracować w ta, tak pięknym miejscu?
Powiem tak, mój mistrz, jakby renowator dworu, poprzedni kierownik dworu Artusa, pan Edward Śledź, dzięki któremu to wszystko tutaj wróciło na miejsce, mówił, że jeżeli się przyjdzie do dworu i odczuwa, odczuwa się to, o czym mówiono właśnie w średniowieczu, w poezji rycerskiej, la jolie de la cour, czyli radość dworu, to jeżeli tę radość dworu odczuwamy w sobie, to jesteśmy w właściwym miejscu. Ja codziennie odczuwam, odczuwam właśnie tutaj tę prawdziwą la jolie de la cour.
Czy ma pan tutaj jakieś ulubione miejsce?
Zasadniczo myślę, że to jest właśnie ten zakątek z racji wielkiego pieca, który wyraża cały gdański światopogląd okresu wczesnonowożytnego, czyli szesnastego wieku. Czyli wiara, w tym wypadku wiara protestancka, luterańska, łączność nierozerwalna z Rzeczą Pospolitą, tolerancja, czyli miasto tolerancji i wolności, i handel, czyli bycie dobrym kupcem, uczciwym, sprawiedliwym, czyli to, co wszystko przez stulecia charakteryzowało mieszkańców tego miasta.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję.